Trzeba było go wyciągać, cucić, ratować, naprawiać cały czas w jednym miejscu, te same ruchy, takie y, zombie w amoku. Potrafił tak stać i ruszać się przez osiem godzin. Ciało chce, a głowa już nie może. Siemanko, siemanko, witajcie ponownie, kochani. Yy, tak jak obiecałem we wcześniejszym materiale, opowiem wam yy, historię yy, z innego klubu, w którym pracowałem przez yy, jakiś czas. Yy, może nie tak długo, jak to było w Harlemie. No, ale też, yy, też szlify ładne zbierałem. A był to klub yy, w Warszawie. Nazywał się B sześćdziesiąt pięć. B M A sześćdziesiąt, był na B M A sześćdziesiąt pięć, dlatego B sześćdziesiąt pięć, ale on się w ogóle wcześniej nazywał chyba, z tego co ja pamiętam, on się nazywał przez jakiś czas Sanatorium. Tak się to, no, to miejsce nazywało. Może się zmieniło yy, i może już tego nie idzie znaleźć w internecie, tak na dobrą sprawę. Ale to był taki troszeczkę inny klub. Inny klub. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim yy, miejsce, w którym był, to była piwnica. Po schodkach schodziło się w dół do takiej piwniczki i jeszcze w dół, i jeszcze w dół. I tam była typowa imprezownia techno. To był klub techno, trance i coś tam jeszcze z czymś tam, gdzieś tam jakoś tak. Ogólnie y, staliśmy na zewnątrz. Przychodzili ludzie, jakby to powiedzieć, na dzień dobry, wydawać by się było normalni. Y, z czasem okazywało się, że y, są w innym stadium y, zaawansowania y, jakby stanu umysłowego swego, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc, na dzień dobry było wszystko ok. Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór, zapraszamy. Czasami stroje potrafiły ich zdradzić, bo przychodzili w takich białych kombinezonach, takich jakby malarskich, tak? Wiecie, jak to te kombinezony malarskie, takie tam do malowania na biało i te białe maseczki i takie tam inne cuda na patyku. No to wtedy było to zastanawiające, bo przychodziły trzy takie osoby razem ubrane, no ja nie wiem, czy oni tam mówili, że przychodzą, bo będą malować ściany, czy taki dzisiaj jest strój, technostrój tak zwany, tak? Więc przychodzili ci ludzie do klubu pobawić się, oczywiście, i co ciekawe, co ciekawe, wiara ta wchodziła i do samego końca się praktycznie bawiła, nie wychodząc z klubu praktycznie w ogóle. Można by powiedzieć, że troszkę zachowywali się jak y, takie y, zombie w amoku.
Czyli stali w miejscu i umca, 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 o tak, coś w tym stylu. Niektórzy się poruszali, aczkolwiek nie. Był na przykład taki jegomość, stały klient, który, słuchajcie, przychodził, stawał w jednym miejscu, dosłownie w takim miejscu tak, nie wiem, trzydzieści na trzydzieści na trzydzieści, ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, maksymalnie miał pół metra, nie? I on w tym jednym miejscu stał, właściwie nie ruszał się z tego miejsca, no i robił wszystkie gesty, rękoma, takie tutaj tego, takie tam kocie ruchy, tam tutaj trochę do prawej, trochę do lewej, ale ogólnie stóp nie odrywał. Nie ruszał się z danego miejsca, co było ciekawe, bo no, potrafił tak stać i ruszać się przez osiem godzin. To jest niesamowite, żeby stać w jednym miejscu bez ruchu, yy, znaczy w ruchu, ale nie poruszał się poza ten jakby metr, tak jakby wiedział, że tutaj jest jego strefa i poza strefę jak wyjdzie, to nie wiem, wpadnie w przepaść. No i on się tak bawił. Jedyne, co mu donosili, to woda. No bo wiadomo, że przy takim dosyć dynamicznym ruchu, a muzyka techno, trance, wiecie jak to wygląda, to są takie dosyć szybkie, rytmiczne tematy, no to powiem wam, że wyglądało to yy, no mega ciekawie inaczej, tak? Więc wiara schodziła się do pewnego yy, momentu, później już jakby wychodzili, to albo, albo się ich wyciągało, bo przykładowo y, atmosfera w środku była tak gorąca, że trzeba było ich wyciągnąć, bo mdleli. Mdleli, dosłownie mdleli, ale to też po części dlatego, że stosowali za dużo tych zozoli. Zozole to są te cukierki musujące i one w dużych ilościach za mocno musują ci głowę, w wyniku czego, w wyniku czego no, ciało chce, a głowa już nie może, albo na odwrót. Tak czy inaczej, głowa może, a ciało już nie domaga. No i wtedy nad głową większa jest przewaga, tak? No i to tak wygląda, że, że on wie, ale jego ciało już nie wie i na przykład już leży, albo nie wie, że on leży. No powiem wam, że to takie sytuacje dosyć ekstremalnie dziwne. Ekstremalnie dziwne. No ale zaczynając. Był przykładowo jakiś, jakiś w danym momencie danego wieczoru, czyli piątek, bo to były piątki, soboty imprezy. Wiadomo, że przyjdzie jakiś, będzie super D J, będzie grał techno, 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 elektro, trance, coś w tym stylu. Więc ja mówię, kurczę, jaka mieszanka wszystkiego naraz. I słuchajcie, co ciekawe, ten klub ogólnie rzecz biorąc w ogóle nie sprzedawał, nie sprzedawał się, może tak, nie sprzedawał się alkohol, bo można byłoby kupić piwo, można było kupić wszystko, ale wiecie, co najlepiej szło? Na pewno wiecie, co najlepiej szło. Najlepiej szła woda. Woda to była jak normalnie to Nie oligoceńska, tylko najlepsza woda na świecie. Woda na barze kosztowała więcej niż woda, yy, niż powiedziałbym woda, czy tam inne alkohole, a raczej czy tam jakieś piwko, czy coś innego, wiecie o co chodzi. To tak to wyglądało. Tak to wyglądało, że woda szła po prostu, woda szła jak woda. Dosłownie, tak to wyglądało. Była oczywiście woda w toaletach, ale na początku, wiecie, jak leciała woda zimna w toaletach, no to bar zobaczył, że jakoś nie zarabia. No bo wiadomo, że jak ludzie tańczą, dużo energii zużywają, no to i dużo wody potrzebują, tak, żeby się nawadniać. Jak się ktoś nie nawodnił, no to później no tam gdzieś leżał, tak? Nienawodniony, trzeba było go wyciągać, cucić, ratować, naprawiać i tak dalej. Więc słuchajcie, zakręcali ciepłą wodę, znaczy zimną wodę, a puszczali gorącą. Taka w kranach była tylko gorąca woda. I przychodzili ludzie i pytają się na wejściu, przepraszam, dlaczego w łazience jest tylko gorąca woda? A ja mówię, no gorąca, żeby wam nie było zimno. Wiadomo, czemu nie była, była gorąca. No gorącej się nie da pić, no. A zimna inaczej gasi pragnienie, prawda? No więc wiadome było to, że zimna była zakręcona, bo inaczej ludzie po prostu przychodzili z tymi, z tymi butelkami, co je tam kupili raz, to później szli do toalety, napełniali sobie te butelki i dalej z tymi butelkami tańczyli, no bo się odwadniali, jednym słowem. Więc no to tak, to tak wyglądało, jeżeli chodzi o takie stricte techno, no i te wszystkie zozole, co oni je zjadali. Więc te zozole powodowały u nich różne utraty możliwości, świadomości i tak dalej. Tak jak mówię, wracając do tego pana, który tańczył w jednym miejscu, więc on był jak robot, cały czas w jednym miejscu, te same ruchy, żadnych innych. I w jednym miejscu stał i normalnie dreptał, tak jakby mu tam dali do wydreptywania, nie wiem, winogrona, to on byłby mistrzem wydeptywania. On wydeptywał to jedno miejsce. Słuchajcie, całą imprezę. Byli też oczywiście malarze, no to malarze malowali yy, i przerzucali sobie to, ja mówię, tą piłkę taką niewidzialną, nie? Wiecie, ta niewidzialna piłka, to co było chyba kiedyś w Omenie. Tam rzucali sobie piłkę niewidzialną i ten rzucał temu, ten rzucał tamtemu, ktoś łapał, ktoś nie złapał. No i wtedy była tragedia, bo wszyscy szukali tej piłki i to też takim jakby zabawnie to wyglądało, bo jeden rzucał piłkę do drugiego, ten łapał, ten rzucał do trzeciego, ten trzeci, o Jezu, upadła. I gdzie jest? I no i chodzili, szukali tej piłki.
Niewidzialnej piłki, wiecie, to tak trochę ciężko znaleźć tą niewidzialną piłkę, która gdzieś tam spadnie, tak? No bo niby jest, ale jej nie ma, trzeba byłoby ją znaleźć, a jak się nie umie, no to jest lipa. Więc czasami pomagałem i mówiłem, słuchajcie, ta wasza piłka jest na zewnątrz. Trzeba wyjść z klubu, tam na zewnątrz chyba leży koło drzewa. To jakbyście mogli wyjść, to tam, to tam na was ta piłka czeka. No i powiem wam, że ci ludzie niektórzy no łapali się na to i szli za tą piłką pod drzewo. I mówią, nie ma, nie ma, nie ma piłki. Piłki nie ma, jak to nie ma piłki? No to powiem wam, zozole mocno weszły. Naprawdę zozole mocno weszły, bo kurczę, no jak ktoś szukał piłki, która gdzieś tam się zgubiła, a jest na zewnątrz, no to temat dosyć mocno trudny. Oczywiście wiadomo, byli też ludzie, którzy po prostu lubili stricte techno i się przy tym bawili, wywijasy, wygibasy, tak na dobrą sprawę, praca lewa noga, głowa, wszystko tu chodziło. Ogólnie taki, powiedziałbym, niezły fit, crossfit, tudzież jakieś takie inne kocie ruchy można było złapać od tego. Niektórzy robili to w synchronach, inni zrobili to bez. No tak wyglądało to dosyć, dosyć, dosyć zabawnie. Tak czy inaczej, to taka wiara podskakująca ciągle w, w tym samym rytmie. I ta muzyka taka jest łup, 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 łup. No i wiecie, jak tak łupie, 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 łupie przez powiedzmy godzinę, dwie, no to ja wchodziłem na chwilę, patrzyłem, że łupie w głowie i wychodziłem. Jak trzeba było, to wychodzi, wchodziłem do środka tylko po to, żeby zabrać daną osobę na tak zwane dotlenienie. Trzeba było zabrać, bo osoba się nie dotleniła. Potrzebowała dotlenić mózg i nie tylko, bo to różnie bywało, tak? No jak się gdzieś tam wywróciła, z, zdrętwiała albo, wiecie, albo po prostu zasłabła, jakby to powiedzieć. No bo wiadomo, gorąco, strasznie tam takie ciśnienie, a to jeszcze piwnica i, i wiecie, i to wszystko podskakujące w środku towarzystwo. No to powiem wam, że naprawdę grubo, bardzo grubo. I no, te imprezy takie techno, to były dosyć takie ciekawe. No, niektóre, yy, czy tam progressive trance, jak to się nazywało, to to już w ogóle był jakiś taki mocny hardcore, nie dla każdego. Ja osobiście nie bardzo rozumiałem. No niektóre kawałki mogły być fajne, ale niektóre były, powiem wam, to naprawdę straszne. Nie wiem, czy kojarzycie takie miejsce w Warszawie, to się Instytut nazywał. To tam były tego typu imprezy techno. O Jezu, było tego tak dużo. No a u nas to taka namiastka, no bo to przychodziło powiedzmy tam ze sto pięćdziesiąt dwieście osób, którzy podskakiwali, bawili się i to tak cały, słuchajcie, wieczór. Cały bity wieczór. Na przykład ten facet w tym jednym miejscu podskakiwał, tak? Ci rzucali do siebie jakąś piłkę. Inni tam Praca modularna, głosowa twarzy. Więc im się tam te twarze tak wyginały, tam oczka chodziły na prawo, na lewo. Powiem wam, tak jakby ktoś przyszedł normalnie i mu się wszystko zwichrowało, nie? Cały, cały horyzont, bo jedno oczko tu, jedno oko na Kaukaz, drugie na Maroko, nie wiadomo co, nie wiadomo jak, rozbiegane małe oczka, rozbiegane małe nóżki i tak dalej, i tak dalej. Powiem wam, że no taki dosyć no specyficzny klub, specyficzny klub, jakby no tak średnio przypadł mi do gustu, no ale pracowałem tam, no to czasem się do tego przyzwyczaiłem, bo mówię, no po zozolach to ciężko się z ludźmi rozmawia, bo oni wychodzą na zewnątrz i na przykład mówią, że yy, obcy tutaj po nich przylecieli i ich zabiorą do domu. No. Więc wiecie, no i oni tu czekają, oni tu czekają na statek i, i statek po nich przyleci. No więc jak słuchajcie, jak już słyszysz takie historie, no to zaczyna się człowiek martwić, tak, że to chyba nie bardzo. Był taki chłop, który mówi, czy już statek przyleciał? Ja mówię, nie, nie, słuchaj, za późno, spóźniłeś się. Już odleciał, już odleciał. A on mówi, ale jak to, jak to, jak to odleciał? Ja mówię, no już poleciał, no załadowali się. Była przed chwilą kolejka, tutaj ludzie czekali tego. No jak mu wsadziłem na głowę, że mu już statek odleciał, to się popłakał. Że mu statek odleciał i, i go nie zabiorą. Ja mówię, ale w przyszłym tygodniu jeszcze raz pewnie przyleci, to jak będziesz za tydzień, to polecisz, no. Słuchajcie, naprawdę ludzie takie mieli fazy, fazy, że się w głowie nie mieści. Czego oni nie wymyślali, czego oni nie robili i w co, w co oni nie wierzyli, to się w głowie nie mieści, no. Naprawdę w głowie się nie mieści, jakie to można mieć fantazje. Naprawdę, słuchajcie, fantazje, o Jezu, straszne. Straszne, po części bardzo śmieszne, no bo to jak się tego słuchało, to ja nie wierzyłem, że ludzie mają takie pomysły. No ale mają, no mają, mają, mają. Tu ich obcy porwali, tu ich sprzedali, tu ich oddali, bo ich nie chcieli. I dlaczego tak się stało, no. Powiem wam, że historii cała masa, naprawdę. A później, później jak się nawet muzyk kończył się klub, kończyła się impreza, słuchajcie, wyłączali muzykę, zapalali światło i wracają do tego faceta, który tam stał w tym miejscu, on bez muzyki dalej podskakiwał. On się dalej bawił. Jego normalnie trzeba było wziąć, wynieść na zewnątrz, powiedzieć: koniec, halo, kolego, już koniec imprezy, możesz iść do domu. A on, hmm, ale jak to? A ja mówię, no tak, to już się skończyła dzisiaj impreza. Przyjdź za tydzień. No i niektórzy się budzili, a niektórzy nie rozumieli i na zewnątrz jeszcze układanie pasjansa, kocie ruchy I tak stali, wiecie. My wychodziliśmy z klubu, a oni pod tym klubem dalej, nie? Czyli zozole mocno weszły, no i niestety zepsuły psychikę komuś, tak? Więc powiem wam, że uważajcie na zozole. No i na kluby techno, tam lepiej nie chodzić. To taka y, dla was y, informacja z tego typu y, lokali. No stałem, powiem wam, że no, w pewnym momencie to już mnie głowa zaczynała tam boleć od tego, co widziałem i na co się napatrzyłem. No teraz mogę to opowiadać, bo to teraz śmiesznie wygląda, ale wtedy to była tragedia. To naprawdę była tragedia, bo ludzie byli jak zombie. Nie można było do nich za bardzo trafić, bo on nie bardzo wiedział, o co chodzi. I czemu na przykład on musi wyjść z klubu, kiedy tutaj leci jego najlepszy kawałek, który leci od trzech godzin, ale to jest jego najulubieńszy. Dlatego słuchajcie, uważajcie, przestrzegam i pamiętajcie, nie bierzcie, nie jedzcie za dużo zozoli, bo po zozolach się w głowie y, miesza. Dzięki i pozdrawiam, cześć.